W sobotę na wolsztyńskim stadionie odbył się festyn sportowo-rekreacyjny, który przygotowała Szkoła Podstawowa nr 1.
Społeczności szkolnej, a jego uroczystego otwarcia dokonaliśmy 30 maja bieżącego roku z udziałem profesora Aleksandra Łuczaka, wicepremiera i ministra edukacji narodowej. Mówię o tym dlatego, by właśnie tu z tego miejsca również podziękować wszystkim Państwu, sponsorom, uczestnikom i organizatorom zeszłorocznego widowiska za włożony wkład w rozbudowę szkoły. Społeczność i sympatycy skupieni przy Szkole Podstawowej nr 1 w Wolsztynie.
Niewątpliwie sportowym wydarzeniem weekendu był festyn, jaki na stadionie Osiru zorganizowała Szkoła Podstawowa nr 1.
No ale akcja ładna. Na trafienia no nie udało się, ale technicznie szerokie na hołę.
Jednym ze współorganizatorów był burmistrz Wolsztyna, który ufundował piękny puchar dla zwycięzcy turnieju piłkarskiego.
Przepompownia wody, oczyszczalnia ścieków, kolektor sanitarny, usługi komunalne.
W turnieju udział wzięły drużyna Ekspresu Poznańskiego, drużyna Gazety Poznańskiej i drużyna sympatyków Radia Merkury oraz reprezentacja burmistrza, którą tworzyli radni, pracownicy Urzędu Miasta, nauczyciele oraz członkowie zarządu kilku wolsztyńskich firm. Jako pierwsze na plac gry weszły drużyny Gazety Poznańskiej i sympatyków Radia Merkury. Po zaciętym, ale toczonym fair pojedynku 2-1 wygrali sympatycy radia.
Gnać od więc bywaj zdrów. Jedzie dyliżans drogami i dróżkami, na świat wytyczony traf. Jedzie dyliżans i wszyscy nań czekamy, każdy dziś chce dostać list.
Zwróciliśmy uwagę na bardzo dobrą organizację imprezy. W przerwach meczy uczestników zabawiała kapela z Zawinkla oraz pan Hałasik. Można też było spróbować szczęścia w loterii fantowej czy degustować wyroby firmy Lisner.
Się uśmiechnie dzisiaj los. Jedzie dyliżans, do celu już się zbliża.
Wiesie znów listów pełen wór, jedzie dyliżans na trasie do Paryża. Gra co twór, więc bywaj zdrów. Jedzie dyliżans drogami i dróżkami, ma przez świat wytyczony trak. Jedzie dyliżans i wszyscy nań czekamy. Każdy dziś chce dostać list. Jedzie dyliżans, do celu już się zbliża, wiezie znów listów pełen wór. Jedzie dyliżans na trasie do Paryża, gra co twór, więc bywaj zdrów.
Tylko ładnie, żebyśmy Ewa przyszła do No, rzeczywiście. Ja nie, ja do wieczora tu jestem.
My tu jesteśmy do wieczora.
Chodź tu. No chodź, to cię pokażę. No nie pokażę ci, jak
No chodź, nie bój się. Kamery się boisz czy męża?
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Ale kto ją dał? Zaraz wygra. Nie, to się wygrywa, to się wygrywa. 162, to jest moje. Puste, następny daję. Ale słuchajcie, sprawdźcie, kto dał to błędniankę.
Na zgłodniałych czekały wspaniałe kiełbaski i piwo pana Jasia Kowalskiego, który dochód ze sprzedaży przeznaczył dla szkoły podstawowej nr 1.
Także nie mamy problemu z niczym. Może pan redaktor by wypił.
Dziecko z Franką. Tam! Tam! Da, da, da. W naszej wiosce wszędzie widać zmiany. Znów naczelnik nowy mianowany. Wrócił z kicia stary prezes, za to nowy prezes usiadł se za kratą. Tam!
Mamy zarejestrowane, a w tym kółku, tak jak do tej pory, jedno kółko na cztery traktory. Dama! W naszej wiosce ryknie z życia wartki, teraz wszystko znów będą dawać na kartki. Tylko Kaśka z tamtej wioski struny za stodołą daje na talony.
W drugim meczu drużyna burmistrza zmierzyła się z Ekspresem Poznańskim. Wolsztynianie dzięki strzałom Roberta Banaszyńskiego dwukrotnie obejmowali prowadzenie. Grającym bardzo ambitnie Ekspresiakom w ostatniej minucie udało się wyrównać stan meczu na 2-2.
No, emocje sięgają zenitu. 1-1, proszę Państwa, 1-1.
Trzeba było strzelić rzuty karne, aby wyłonić finalistę.
A do dobrego wyniku, jak widać było z bramki, przyczynił się Piotr Polinarek.
Tu bardzo dobrze spisał się 49-letni Stanisław Śpiączka, broniący bramki w drużynie burmistrza, na co dzień główny księgowy spółki Mlecz.
No, nie wiem, jak ja to oceniacie. Czy on zostanie premierem burmistrza?
W bardzo dobrym stylu obronił dwa rzuty karne, co przy jednym niestrzelonym dało wygraną wolsztyniakom 4-3. W tym momencie doszło do powtórki finału sprzed roku. Wcześniej jednak w meczu o trzecie miejsce Gazeta Poznańska pokonała Ekspres Poznański.
2-1 prowadzi. No, Piotr Polinarek jest teraz w dziwnej sytuacji. Ale wszyscy wierzą, że zwycięży duch sportowy. Ojeju, to gdzie on poszedł? Zwyciężył tylko duch sportowy. I wyrównał. I wyrównał 2-2. Zaczynamy w czwartej kolejce od początku. Brawa dla bramkarza. Jak do tej pory tylko dwie bramki zdobył. 3-2. 3-2 prowadzi zespół burmistrz. I wyrównali.
I proszę Państwa, zwyciężył zespół burmistrza pana Jana Koziołka 4-3 w rzutach karnych. Ale musiał się mocno narobić jednak.
Wszyscy obecni na stadionie czekali jednak na finał, zastanawiając się, czy drużyna burmistrza, której kapitanem był przewodniczący Rady Miejskiej pan Ryszard Kurp, poradzi sobie ze znacznie młodszą drużyną sympatyków Radia Merkury. W meczu uwidoczniła się młodość sympatyków radia, lecz bardzo długo nie mogli sforsować dobrze grającej obrony burmistrza. Gdy im się to udało i objęli prowadzenie, to nastąpiła piękna akcja, po której Robert Banaszyński doprowadził do wyrównania. Asystę przy tej bramce zaliczył radny Grzegorz Adamski. Remisem 1-1 zakończyło się to spotkanie, tak więc po raz drugi zwycięzcę wyłonić miały rzuty karne. I tym razem Stanisławowi Śpiączce udało obronić się jeden strzał, co przy wszystkich strzelonych karnych wolsztyniaków w efekcie dało im zasłużone zwycięstwo 5-4.
I 2-1, ale jeszcze nie koniec drugiej kolejki. I po 2 w drugiej kolejce. 2, ale nie koniec kolejki. Trzecia kolejka. 3-3. I 4-3. Nie koniec czwartej kolejki. Kończy czwartą kolejkę. Po czwartej kolejce, proszę Państwa, 4-3 prowadzi miejscowa drużyna. 4-3 prowadzi miejscowa drużyna. Ostatnia kolejka przed nami. Piąta kolejka. No i koniec, proszę Państwa. Puchar burmistrza miasta Wolsztyna zdobyła drużyna z Wolsztyna.
Tak, młoda się, bramkarz był. Nie, dobrze, bardzo ładnie grali. No jednak rutyna was trochę przeskoczyła, ale to nic. To już chyba ostatni raz. Następnym razem to o, to się zmobilizują. Na pewno. Może być. Piotruś, patrz tu.
Jak na boiskach piłkarskich całej Europy, nawet na boiskach Milanu. Tak się odbyło dzisiaj w Wolsztynie. Ekspres Poznański, Gazeta Poznańska jest? Kapitanowie Ekspresu Poznańskiego, Gazety Poznańskiej.
Dla drużyny burmistrza miasta za zajęcie pierwszego miejsca w turnieju piłkarskim pierwsza nagroda puchar ufundowany przez burmistrza miasta. Proszę pana przewodniczącego.
Dzisiaj kapitana drużyny.
Gratuluję panu.
Szanowni Państwo, ja w imieniu wszystkich zawodników, którzy reprezentowali burmistrza w dzisiejszym turnieju, chciałem podziękować za zaproszenie. Chciałem podziękować przeciwnikom i przyjaciołom, którzy przyjechali z Poznania, przeciwnikom na boisku, przyjaciołom poza boiskiem, na nasz turniej. Cieszymy się bardzo, że byliście tu już drugi raz i myślę, że nie ostatni. A ten puchar postanowiliśmy cały nasz zespół przekazać organizatorom dzisiejszego festynu, czyli Szkole Podstawowej nr 1, Radzie Rodziców i panu dyrektorowi.
Dyplom imię, proszę Państwa, Szymon Zaręba, Poniatowskiego 1.
2 miliony złotych.
Dla chcących rozwiązywać krzyżówki też niemała atrakcja. Krzyżówka z hasłem i nagrodami od państwa Markiewiczów z Siedlca. Wszystkie te atrakcje były możliwe dzięki zaangażowaniu Komitetu Rodzicielskiego i Dyrekcji Szkoły Podstawowej nr 1 w Wolsztynie. Cały bowiem dochód z festynu przeznaczono na potrzeby tej właśnie szkoły.
Bez pokwitowania.
To jest to wszystko warto. Dziękujemy.
Teraz pół miliona złotych, tak?
Pół miliona złotych.
Teraz pół miliona złotych, proszę bardzo. Szybko sprawdzamy. A wiara się przynajmniej coś dowie o Wolsztynie.
Ale się udało.
Tak, to warto coś wiedzieć o mieście, tak się mówi. Wszystko wiem o tym mieście, a okazuje się, że nie. Kim był Henewroński? Już jest błąd, już niestety. Następne. Nie mówimy nazwisk tam.